We try to run. I'm a very weak girl, I'm a very weak girl, you and me wanting more. 'Cause we're very bad guys, trying to look great.
Witam wszystkich. Jedziemy dzisiaj Mercedesem klasy E, model W dwieście trzynaście z dwa tysiące siedemnastego roku, wersja kombi, silnik dwulitrowy diesel, sto dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych. I to będzie na tyle, jeśli chodzi o dane techniczne. Oczywiście wyświetlacze dwa duże, na maksa kolorowe, jak widać, taki e-drive jak w samochodach B M W. Nawigacja, podgrzewane siedzenia, czujniki. To wszystko po-, pokażę później na filmie. Skupmy się teraz na jeździe. Oczywiście sto dziewięćdziesiąt pięć koni jest taką mocą wystarczającą dla tego samochodu. Nie jest to za dużo, ani za mało. Jest tak w sam raz. Tyle mniej więcej powinien, y, samochód tej klasy, y, tej wagi, tych koni posiadać. Za długo nim nie jeździłem, także za dużo wam nie opowiem o tym samochodzie tak naprawdę. Jedynie co to mogę wam pokazać, no jak nim po prostu jadę i jak wygląda z zewnątrz. Więcej dużo o tym aucie będzie wiedział właściciel tego samochodu, a u mnie jest to swoiście pierwsza jazda.
Could do anything to have a bit of fame. I'm looking for one little kiss on lips, but we tried to run. I'm not very with God when I see you right there, you let me wanting more. I'm looking for one little kiss on lips, but we tried to run. I'm a very weak girl, I'm a very weak girl, you let me wanting more.
Oczywiście wszystko fajnie poobszywane skórą naokoło. Materiały jak na Mercedesa przystało bardzo dobrej jakości. Tapicerka nieskórzana, ale dużo osób nie lubi takiej tapicerki, także myślę, że może to mieć dla kogoś duży atut. Wiadomo, jak jest lato czy zima, to nie do końca jest z taką tapicerką fajnie. Wygodniej i komfortowo. Może przypalić albo oziębić tyłek. Środek zabudowany. Wszystko tutaj się zawęża, tak nas bardzo otacza. Yy, ze, z zewnątrz yy, nie czujemy, że jedziemy dużym samochodem. Naprawdę nie jest zbyt obszernie tutaj. Ale to jest tylko złudzenie, bo tak naprawdę no, no jest między. Jest bardzo daleko do następnych drzwi. Jedynie, że się fajnie to wszystko zawęża, boczki są zabudowane, ale już siedzenie, pasażerowie siedzą daleko od siebie, każdy może tutaj łokieć trzymać. Także to nie jest tak źle do końca, jak, jak ja tutaj mówię. To są tylko takie wizualne spojrzenia. Bardzo fajne takie wykończenie tutaj w takim macie na bokach i tu ze środka. Bardzo fajnie tak nadaje do fajnej takiej klasy autu. Lewarek do automatycznej skrzyni biegów przy kierownicy, jak w Mercedesach. Zazwyczaj jest to bardzo fajne rozwiązanie, uważam, i fajny patent. Oczywiście mamy jeszcze łopatki, jakbyśmy chcieli sami zmieniać te biegi bardziej sportowo. Także wtedy można tego śmiało sobie użyć.
We would know the same thing. We're both compasses, and the people don't know what is on our heads. I'm looking for one little kiss on lips when we drive the road. I'm a very with girl when I see you right there, you let me want more. I'm looking for one little kiss on lips when we drive the road. I'm a very weak girl, I'm a very weak girl, you let me want more.
Auto ma przejechane sto sześćdziesiąt cztery tysiące kilometrów, także i dużo, i niedużo, ale jak na auto tej klasy to nie jest dużo. Czteroletni egzemplarz. Na pewno takie samochody jak ktoś kupuje, to jeździ więcej. Także pięcioletnie już mają, cztero-pięcioletnie około dwieście, a i nieraz i więcej kilometrów. Wszystko elektroniczne, temperatury. Fajnie to wszystko wyświetla, nowocześnie. Jak w tych edycjach z tego roku wszystkich Mercedesów. W nocy naprawdę bardzo fajnie się to prezentuje. Oczywiście przyspieszenie jak na dwieście koni przystało znakomite. Później sprawdzimy, też to nagramy, jak przyspiesza ten Mercedes. Weźmiemy tryb sport i dokładnie sprawdzimy to. Jeśli chodzi o spalanie, jest bardzo niskie. Tutaj na cały okres użytkowania tego samochodu wychodzi ono sześć przecinek cztery litra na sto kilometrów, taka średnia. Tak właściciel podkreślał, że naprawdę bardzo, bardzo mało jak na te konie ten silniczek pali. Tutaj już Volkswagen, różne R-Line, Tiguany, dwieście konne, dwulitrówki, Passaty. No niestety trochę więcej palą. Może niewiele, ale jednak trochę więcej. Także jest to duży atut tego samochodu. Spalanie.
Autem oczywiście tym jeździ się bardzo luksusowo. We wnętrzu jest niezwykła cisza. Nawet nie ma co o tym mówić, no to jest wiadomo domeną Mercedesów wszystkich. Także nie inaczej może być. Mamy tutaj kilka trybów jazdy. Dynamiczny, Sport Plus, Komfort i Eco. Zmienia się charakterystyka silnika, zmiany biegów, jak i również prawdopodobnie z tego co tu widzę zawieszenia. Ale do końca nie jestem pewny, może i nie. Zegary bardzo fajnie wyglądają, ponieważ na przykład ja lubię te klasyczne zegary. Tylko po środku mamy całe to menu w kolorach. Uważam, że to jest dużo fajniejsze. Wiadomo, że no wszystko to, no cała nowoczesność i tak dalej. Teraz jest modne i te wszystkie Mercedesy mają ten jeden cały duży tablet. Ale uważam, że ta klasyka jest dużo ładniejsza. No, ale już takich zegarów nie będzie w Mercedesach póki co. Oczywiście dobrej klasy nagłośnienie. Tutaj insygnowane marką na każdym głośniku.
Podgrzewane siedzenia, oczywiście wszystkie kamery i tak dalej, i tak dalej. System start, stop. Tutaj dwa kluczyki też są do tego auta. Oczywiście. Tak wszystko jak powinno być, to tutaj jest w tym samochodzie. Jest to auto naprawdę takie w szyku. Widoczność bardzo dobra, lusterka jak na sedana, kombi dosyć duże. Także jest bardzo dobra widoczność także i w lusterkach. Szyberdach też jest otwierany, tam nie będę go otwierał, ale też to auto posiada. No mniej więcej te wszystkie podstawowe rzeczy w tej klasie samochodu, jakie powinien mieć, to ma. Oczywiście światła LEDowe też z przodu, z tyłu. No, no to już są podstawy. Także nie ma co o nich dyskutować. Autem się jeździ bardzo przyjemnie, jak mówiłem, jest zwrotne, nie wydaje się duże, chociaż jest długim kombi. Ale jadąc tutaj z przodu bardziej mam odczucie jakiegoś sportowego samochodu, tak zawężonego. Na pewno nie czuję, że jadę kombi, prowadząc ten samochód. Silnik jest tak wyciszony, że niestety nam nie, nie poryczy zbytnio. To jednak nie B M W. Tutaj nic Mercedes nie pokazuje. Tylko właśnie ten komfort, ciszę nastawiony jest na takie elementy. Oczywiście skrzynia biegów zmienia biegi bardzo dobrze. Jak już wcześniej powiedziałem, jest niskie spalanie, czyli ten automat jakby nie wzmaga tego spalania. No ale to już są wszystko nowoczesne automaty, także one nigdy nie palą więcej przez to, że są automatami.
We could do anything to have a bit of fame. I'm Looking for one little kiss on lips, but we tried to run. I'm not ready with God when I see you right there, you let me wanting more. I'm looking for one little kiss on lips, but we tried to run. I'm a very weak girl, I'm a very weak girl, you let me wanting more.
Wspomniałem tutaj o panoramie. A jednak są tu dwa szyberdachy. Znaczy o szyberdachu samym mówiłem, a są tu dwa szyberdachy. Jest taka dosyć duża panorama. Tak wcześniej nie zaglądałem do tyłu. A dopiero później zauważyłem, że mamy dwa duże szyberdachy. A więc to będzie już na tyle w tym filmie. Zrobiliśmy tylko taką rundkę, jazdę próbną. Auto duże, obszerne. Kombi Mercedes, duża limuzyna. Kto potrzebuje taki samochód, no to na pewno mu się sprawdzi taki egzemplarz.
To będzie na tyle już w tym naszym filmie.